Dzisiaj i przez wszystkie pozostałe dni kampanii wyborczej będziemy prowadzić akcję bezpośrednią. Będziemy docierać do wyborców z gazetką samorządową. W tej gazetce samorządowej przedstawiamy nasz program, mówimy o sobie, mówimy o kandydatach Prawa i Sprawiedliwości, ale też krytykujemy obecnego prezydenta, pana Konstantego Dombrowicza. Stoimy tutaj właśnie na skwerze na osiedlu leśnym, gdzie pan prezydent chciał wybudować ogromny wieżowiec, apartamentowiec, ale to wola mieszkańców sprawiła, że ten budynek tutaj nie powstanie. Jesteśmy na osiedlu leśnym niedaleko od stadionu bydgoskiego Zawiszy. Stadionu, o którym wszyscy w Polsce wiedzą, jak się nazywa, ale tylko pan prezydent Dombrowicz zapomina o tym. My nie damy bydgoszczanom zapomnieć, że to jest stadion Zawiszy, że tutaj gra Zawisza i że Zawisza będzie zwyciężać dla Bydgoszczy. My tutaj wskazujemy w tej gazetce, że głosowanie na pana Konstantego Dombrowicza to jest głosowanie na Platformę Obywatelską, a głosowanie na Platformę Obywatelską to głosowanie na Toruń, nie na Bydgoszcz. To nie tylko dlatego, że władze Platformy Obywatelskiej mieszczą się w Toruniu. To nie chodzi tylko o adres. To chodzi o to, że to w Toruniu podejmowane są decyzje przez Torunian dotyczące Bydgoszczy. Że Konstanty Dombrowicz to Platforma Obywatelska, no dowody są jasne i oczywiste. Pan prezydent Maciej Grześkowiak, jego najbliższy współpracownik, to przecież członek władz Platformy Obywatelskiej. Pan Łada, kandydat Komitetu Konstantego Dombrowicza, to również członek Platformy Obywatelskiej. Pan Dombrowicz junior startował niedawno w wyborach do Europarlamentu właśnie z Platformy Obywatelskiej, z drugiego miejsca, a pan prezydent włączał się wtedy w kampanię wyborczą swojego syna. Dzisiaj jakieś pomruki wojny między Platformą a panem prezydentem Dombrowiczem, ale to jest tylko kłótnia w rodzinie. Wtedy, kiedy chodzi o sprawy istotne dla bydgoszczan, istotne dla kieszeni mieszkańców naszego miasta, wtedy, kiedy chodzi o sprawę wodociągów, wtedy wszyscy zgodnie milczą. I radni pana Konstantego Dombrowicza, i radni Platformy Obywatelskiej, chcąc ukryć sprawy związane z gigantycznymi, przerosłymi wszelkie oczekiwania, a co najważniejsze potrzeby naszego miasta inwestycjami wodociągów miejskich i kanalizacji. A to właśnie sprawia, że my tu w Bydgoszczy płacimy najwięcej z wszystkich mieszkańców Polski za wodę. 4 zł i 7 groszy. A mówił Konstanty Dombrowicz, że nie będzie podwyżek wody. No, 90%. Tyle wynosi podwyżka ceny wody zarządów Konstantego Dombrowicza.